Lord Baldin! Już po nim!
Ślepy nie jestem! Biegiem!
Morgan!
Dalej! Spróbuj dotrzeć do Torniary!
Jak to sam?
Biegiem, Terek! Biegiem!
Karella. Wiadomość dla Robara.
Dobrze cię znów widzieć. Potrzebujemy cię.
Co się stało?
Mam złe wieści z Setarrif. Posłaniec był ledwo żywy. Mamrotał coś o jakimś demonie i o tym, że Karella, córka Etorna VI, potrzebuje mojej pomocy.
Córka twego wroga prosi cię o pomoc?
Też bym nie ufał temu posłańcowi, lecz jak wytłumaczyć erupcję wulkanu? Zacząłem się zastanawiać, a do Setarrif posłałem swych przyjaciół, aby sprawdzili sytuację wśród żołnierzy. Diega, Miltena, Lestera i Gorna. Martwię się o nich.
Teraz to także moi przyjaciele. Za twym pozwoleniem wyruszę do Setarrif i spróbuję ich odnaleźć.
No, jesteś, dobrze. Wielki mistrz Ningal chciał, żebym coś ci przekazał.
Co?
Czeka na ciebie w puszczy na południu. Szykuje tam zaklęcie teleportacyjne.
Teleportacyjne? Po co?
Zeszłej nocy strumień lawy całkiem nas odciął od Setarrif.
To czemu Ningal nie rzucił zaklęcia od razu w twierdzy?
Wielki mistrz ciemności nie uznał za stosowne wtajemniczyć mnie w swe mądre plany. Najlepiej sam go zapytaj.
Co znajdę na obszarze Torniary?
Drzewa, krzaki i trawę, a na południe stąd kilka nędznych gospodarstw. Nic istotnego dla twojego zadania.
Przybywasz z Torniary? Jesteś jednym z myśliwych króla?
Skąd taki pomysł?
Poszedłem do bramy miejskiej i powiedziałem strażnikom o tych wilkach. Miałem nadzieję, że przyślą pomoc.
Może coś na to poradzę. Jakie to wilki?
Powiem tak. Wilki od zawsze były u nas w dolinie, lecz coś się w nich zmieniło.
W jakim sensie?
Dawniej zdarzało im się pożreć kilka kurcząt albo jakąś owcę, a teraz wtargnęły do mego domu, prawie zabiły mi żonę i służącą, a te ich ślepia
Co z nimi nie tak?
lśnią niczym rozżarzone węgle.
Pewny jesteś?
Widziałem to, jak mi bogowie mili.
Gdzie teraz są te wilki?
Napadły na nas znów kilka godzin temu, lecz zdołaliśmy je odpędzić. Pobiegły na wschód, w kierunku starej wieży. Muszą być gdzieś tam.
Zabiłeś wilki?
Owszem, wilki nie żyją, a wasze gospodarstwa znów są bezpieczne.
Dzięki ci. Proszę, to dla ciebie. Niewiele, ale może ci się przyda.
Nie widziałeś się jeszcze z Ingalem, prawda?
Jeszcze nie.
Mów co chcesz, ale odkąd on tu przybył, okolica stała się o wiele bezpieczniejsza.